Cel jest jeden, wyłonienie tak naprawdę kadry tej czołówki, która będzie reprezentować nas na Pucharach Świata, finalnie na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. Także mimo wszystko, że jest to początek sezonu, to są bardzo ważne regaty. Taki tak naprawdę wewnętrzny sprawdzian naszej grupy, kto jak przepracował okres przygotowawczy. Ja myślę, że tak, że grupa cały czas jest młoda, perspektywiczna, jeżeli chodzi o każde grupy tak naprawdę, i kobiet, i mężczyzn, i kanadyjkarzy, i kanadyjkarek. Natomiast jest to trudny sezon, bo jest to sezon poolimpijski, gdzie tak naprawdę ci, co startowali na igrzyskach, powinni sobie trochę odpuścić, a jednocześnie nastąpiła zmiana trenerów w niektórych grupach i też pewnie wymagania środowiska są takie, żeby jednak tą moc pokazać. Także nie jest to łatwy temat, natomiast co mogę obiecać i czego się spodziewam, że na pewno będziemy mocnym punktem polskiego sportu.